Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny mój aniołeczku, lulajże maluchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże różyczko najozdobniejsza, lulaj najśliczniejsze świata słoneczko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj.